Vlog piątkowy, czyli dzisiaj będzie śmieszny. A jak mówiłem wcześniej, będzie śmieszny, ponieważ będziemy dzisiaj cisnąć i bardzo mocno pocisnę między innymi po sobie. I o co dokładnie z tym wszystkim teraz chodzi? Mianowicie mówi się, że człowiek cały czas się uczy i że tylko krowa nie zmienia swoich poglądów. Patrząc na moje posty na Facebooku, tak jeszcze z okolic roku 2015-16, można było tam znaleźć naprawdę, naprawdę fajne perełki, które teraz ogólnie są naprawdę z mojej perspektywy głupotą. Natomiast nie usuwam ich z tego względu, że jednak każdy gdzieś tam się rozwija, każdy się dokształca, szuka nowej wiedzy, po czym oczywiście może zmienić pewne poglądy. Tak było oczywiście u mnie wiele razy, a dzisiaj pokażę Wam trzy takie dość duże kluski w moim wykonaniu sprzed kilku lat. Tak więc zapraszam. I rzecz pierwsza, czyli nie wolno pić mleka, bo wszystkie produkty nabiałowe powodują śluz podskórny, powodują, że tyjesz i ogólnie cały Twój system trawienny działa źle. I jakby nie patrzeć, jest to oczywiście bzdura, ale wtedy miałem taki właśnie okres, gdzie zamiast skupić się na takiej poprawnej, dobrej wiedzy, to szukałem właśnie na takich nie do końca dobrych stronach, czerpałem z nie do końca dobrych źródeł moje informacje, stąd potem wchodziły tego typu kluski. A dzisiaj oczywiście można sobie tego posta łatwo zdementować i w mojej diecie aktualnie jest nabiał i nie mam żadnego śluzu podskórnego i wszystko jest ok. Kluska numer 2 to będą owoce, ponieważ przez pewien okres usilnie twierdziłem, że nie wolno, po prostu pod żadnym pozorem nie wolno jeść owoców, ponieważ tam jest cukier prosty, a każdy cukier prosty powoduje, że z miejsca tyjemy. Stąd też jeśli chcemy schudnąć, to musimy owoce w ogóle z diety usunąć. I po raz kolejny jest to oczywiście duża, duża kluska, ponieważ nie jest to do końca prawdą. Po raz kolejny gdzieś tam wszedłem w nie do końca chyba dobre źródła, posłuchałem nie do końca odpowiednich ludzi, stąd też głosiłem tego typu dziwne poglądy, które ogólnie to nie miały nic wspólnego z prawdą. Jakby nie patrzeć, owoce mają w sobie sporo witamin, sporo właściwości odżywczych, więc takie totalne eliminowanie ich z diety do zera raczej nie będzie zbyt inteligentne i zbyt mądre.
Numer 3, czyli wchodzimy w tak zwane bro science, czyli podejście typu, że na mnie działa, to musi być dobre, lub na mnie nie działa, to musi być złe. I u mnie było właśnie między innymi podobnie z takim ruchem jak wciskanie sztangi nad głowę zza karku. I ogólnie wiele osób mówi cały czas, że jest to ruch zły, że niszczy barki i że musimy go unikać, co jest oczywiście prawdą, ale u osób, które mają mobilność na poziomie zerowym, które nie mają dobrej ruchomości w barkach i które nie mają dobrej kontroli łopatki, i u takich osób to może naprawdę wyrządzić sporą krzywdę. Natomiast u osób, które mają mobilność ok, nie widzę powodów, aby tego nie robić, a co więcej, jest to naprawdę bardzo dobre ćwiczenie na barki. Dobra, na dzisiaj tyle w tym vlogu. Jak już mówiłem wcześniej, każdy cały czas się uczy, każdy robi błędy, ale ważne jest jednak to, aby szukać cały czas informacji i w razie potrzeby zmienić swoje zdanie, tak aby mówić o czymś, co rzeczywiście jest oparte nauką, a co nie jest tylko tym, co nam się wydaje, ponieważ na nas działa, więc na każdego innego też działać powinno.